Cześć, cześć, witajcie moi drodzy w dzisiejszym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na filmik z aktualizacją tego, co u nas się ostatnio dzieje. I słuchajcie, na samym wstępie tego filmiku po raz kolejny będę <laughs> mówić o tym, dlaczego tyle czasu mi nie było. Myślę, że y, może kiedyś już o tym mówiłam, a może nie pamiętam. E, wydaje mi się, że jeszcze nie mówiłam. Aczkolwiek, e, słuchajcie, e, YouTube od czasu, od kiedy ja zaczynałam nagrywać, Boże, zaczynam ziać strasznie, bo jest mega gorąco. Także masakra, przepraszam, jak będę ziała, ale muszę się trochę męczyć. Um, yy, słuchajcie, YouTube od kiedy ja zaczęłam nagrywać, yy, ja zaczęłam nagrywać już nie pamiętam jaki czas temu, może sześć siedem lat temu, nie pamiętam, chyba to jeszcze było w szkole średniej, gdzieś pod koniec może, może już na studiach, nie wiem, powiedzmy, że te siedem lat temu, czy tam sześć zaczęłam nagrywać, ten YouTube wyglądał zupełnie inaczej niż wygląda w tej chwili. Wydaje mi się, że to wszystko, te filmiki na YouTubie były jakieś takie bardziej naturalne, wszystko było takie, nie wiem, takie swojskie, przedstawiało takie... <sighs> Okej, były te współprace i tak dalej, ale nie było to na taką skalę, jak jest w tej chwili. Teraz oczywiście, um, jeśli też chodzi o jakość, to jakość filmików była inna, nie każdy miał jakiś tam mega wypasiony sprzęt do nagrywania, każdy, nie wiem, brał sobie co tam po prostu w domu miał i nagrywał filmiki. I albo te treści się komuś podobały, albo nie. Ja miałam kilka takich kanałów, miałam w sumie dużo tych kanałów, które ja lubiłam oglądać i, i był taki czas, kiedy na tym YouTubie sporo czasu spędzałam, poświęcałam na to, żeby oglądać filmiki. W chwili obecnej to wszystko poszło bardzo mocno do przodu i nie chcę mówić tutaj, czy to jest dobre, czy złe. Niektórzy ludzie po prostu na tym YouTubie, czy tam nie tylko na YouTubie, czegoś się podorabiali, ich życie wygląda już zupełnie inaczej i e, tak jak mówię, absolutnie ja tutaj nie mówię, że to jest dobre czy złe, zapewne jest to dla nich dobre. Gdybym ja się dorobiła jakichś, nie wiem, e, większych sum, czy na YouTubie, czy, czy poza nim, moje życie też na pewno by się zmieniło, uległoby zmianie. Em, już troszeczkę uległo, ale nie aż na taką skalę, jak, jak to się dzieje na niektórych kanałach. E, I e, na pewno te kanały mają grono swoich odbiorców, mają duże grono odbiorców, ale te treści, które one przekazują, te kanały, które ja kiedyś lubiłam, nie do końca już przekazują takie treści, jakie ja lubię. Ja lubię po prostu oglądać sobie ludzi na swoim poziomie, których na jedną rzecz jest stać, na drugą rzecz jest nie stać, bo takie jest po prostu życie, tak? Zazwyczaj przeciętny taki e, Polaczek u nas e, no jednak właśnie żyje w ten sposób, że zarabia sobie, e, na jedno jest go stać, na drugie nie. A mam wrażenie, że na tym YouTubie te, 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 te spore kanały z dużą oglądalnością i osoby, które nagrywają, po prostu mają wszystko, mają milion pierdół, stać jest ich absolutnie na wszystko, nie jest to kwestia zazdrości. Okej, fajnie, że się tego wszystkiego podorabiali, tylko że ja już tego za bardzo nie chcę oglądać i mam wrażenie też, że ludzie ogląd- lubią oglądać życie na takim wysokim poziomie, kiedy ktoś żyje, nie wiem, e, imprezą tej marki, później tej marki i tak dalej i, i produktami sponsorowanymi, w ogóle jak fajnie wzdycham do ekranu, że, że Że wszystko się tak super układa. No, w mojej opinii jednak prawdziwe życie wygląda troszeczkę inaczej, przynajmniej moje przeciętne życie wygląda trochę inaczej i ja pozostanę jednak przy oglądaniu tych takich przeciętnych kanałów. W związku z tym, że ten YouTube tak bardzo poszedł do przodu, a ja mam wrażenie, że stoi cały czas w miejscu i też, wiecie, zaczynałam nagrywać o zdrowym odżywianiu, o, później o wegetarianizmie, nawet i weganizm się u mnie przejawiał, że tam dieta wegańska, mniejsza o to. E, tak teraz po prostu jestem takim, nie wiem, e, takim zwykłym sobie człowiekiem, który nie chodzi na siłownię, nie ćwiczy, nie wiem, nie je jakoś super zdrowo. E, jestem takim zwykłym przeciętniakiem. E, I e, nie wiem, no wydaje mi się, że po prostu mój kanał jest mało ciekawy dla, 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 e, dla innych. Są e, dużo ciekawsze... E, albo mi się tak wydaje, że są, są inne ciekawsze kanały, tylko, tylko ja nie do końca wszystkie <laughs> lubię oglądać. Nie wiem, jak mam to jeszcze bardziej przełożyć, że po prostu jestem nudna względem tego wszystkiego, co się na YouTubie w ostatnim e, czasie dzieje. E, także tak, ja w chwili obecnej bardzo mało kanałów oglądam i, i w sumie jest mi z tym dobrze. Um, tak jak mówię, dla mnie to już za bardzo wszystko poszło do przodu. Brakuje tutaj takiej naturalności, brakuje tego, co, co było kiedyś. E, ja już do tych ludzi się często nie mogę porównywać, bo... bo No bo nie. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. E, aczkolwiek od czasu do czasu ktoś mi tam napisze, że chciałby zobaczyć jakiś mój filmik, więc, więc dobra, jestem i nagrywam. Dobra, koniec już tego tematu. Słuchajcie, jestem sama w domu i w ostatnim czasie siedzę w sumie bardzo często sama w domu, zwłaszcza jak są upały, to nie mam innego wyjścia, tylko siedzę w domu. E, aczkolwiek, słuchajcie, siedzę w domu, bo nie wiem, czy <laughs> zauważyliście. Na Instagramie już dodawałam wam ostatnio zdjęcia, ale myślę, że tutaj też już widać. Słuchajcie, już dzisiaj mamy, już mamy, wchodzimy w trzynasty tydzień ciąży. Tak, jestem w ciąży, będziemy mieli maleństwo. Myślę, że na temat ciąży nagram wam jakiś osobny filmik. Już sobie pozapisywałam, porobiłam sobie takie notatki. Miałam w ogóle na myśli to, żeby nagrywać każdy tydzień mojej ciąży i mówić wam, co się dzieje w poszczególnych tygodniach ciąży, ale myślę, że to by mogło być nudne. Um, I w sumie um, postanowiłam, że nagram wam filmik o pierwszym, o drugim i trzecim trymestrze, jak to u mnie wyglądało, żeby was nie zanudzić. Ja, słuchajcie, jak jestem w ciąży, to sama osobiście szukam bardzo takich treści. Wpisuję sobie na YouTubie często, nie wiem, e, piąty tydzień ciąży, e, i patrzę, co tam się u poszczególnych pań, pań działo, czy, czy nie wiem, czy mój brzuch jest większy względem innych ciąż, czy jest mniejszy względem innych ciąż, czy mam podobne objawy, czy inne. E, więc lubię takie coś oglądać i mam nadzieję, że i na moje filmiki znajdą się amatorzy, aczkolwiek, e, e, no, nie wiem co aczkolwiek. Dobra, e, także jestem w ciąży, już Was poinformowałam o tym na Instagramie, teraz mówię jeszcze tutaj, gdyby ktoś nie wiedział.
Za... Też, słuchajcie, myślałam, że powiem o tym trochę później, aczkolwiek po pierwsze widać jest mi brzuch i to nawet jeżeli ktoś nie wie, że jestem w ciąży, to się szybko kapnie. Jestem osobą na co dzień poza ciążą, raczej należącą do tych szczupłych osób, więc e, moim zdaniem lepiej się przyznać niż twierdzić, że się przejadłam. E, I po prostu przyznać się do tego. E, wszystko jest na razie w jak najlepszym porządku. Wchodzimy już teraz w drugi trymestr, więc myślę, że to jest akurat okej moment, żeby wam o tym powiedzieć. E, miałam to zrobić później, ale no, e, zrobiłam to wcześniej już, aż mi się ręce trzęsły, żeby wam powiedzieć, wszystkim w ogóle powiedzieć. Jak tylko się dowiedziałam, że jestem w ciąży, to najlepiej bym to rozkrzyczała całemu światu. Ale wiecie, że różne rzeczy tfu, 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 tfu się mogą, nic tam tego. Wiecie jak to jest i e, czasami lepiej się powstrzymać od takiego opowiadania, no ale ja już powiedziałam, więc dobra, wiecie. Em, dzisiaj jest wtorek, w piątek mamy kolejne U S G, tym razem jest to, to U S G genetyczne, gdzie lekarz będzie sprawdzał u naszego dzieciątka możliwość poszczególnych wad rozwojowych, więc troszkę się stresuję w tym tygodniu. E, ogólnie się stresuję, jak tylko się dowiedziałam, że coś takiego istnieje. E, zobaczymy, co tam nam powychodzi. Mamy nadzieję, że oczywiście wszystko będzie w porządku. E, no i słuchajcie, tak jak mówię, o ciąży będzie osobny filmik. A jeszcze chciałam wam pokazać, e, jak zmieniło się nasze mieszkanie od czasu, kiedy ostatni raz go widzieliście. Widzieliście chyba już, jak drzwi mieliśmy wstawione, jak parkiety były e, tutaj porobione ten drugi raz przez cykliniarza i teraz, widzieliście to? Widzieliście, nie? E, I teraz chciałam wam pokazać, bo tak jak widzicie, siedzę znowu w jakimś tam nowym elemencie naszego domu. W ogóle stoicie na ręczniku papierowym plus odżywce z Kalosa. E, upapranej jak nie wiem co, wyciągnęłam ją z łazienki, więc zaraz to też pewnie zobaczycie. E, bo nie miałam <laughs> za bardzo na czym postawić. W ogóle statyw mój zostawiłam e, u mamy w domu i on jest lekko nadpsuty, więc też go nie wykorzystuję. I dobra, zabieram się szybciutko. Siedzimy e, do pokazywania. Siedzimy teraz w naszym salonie. Poprawię tutaj, żeby wszystko było w porządku. Siedzimy w naszym salonie. Słuchajcie, chciałam wam pokazać, może z wejścia wam pokażę, jak to wygląda. To jest nasz salon. Wiecie co, w ogóle popsuł nam się odkurzacz już drugi raz, odkurzacz nie ma nawet roku i czuję w nerw, bo nie mogę sobie tutaj spokojnie podkurzać, mogę jedynie pozmywać albo ze zmiotą jakąś latać. Tak wygląda nasz salon. I nie będę wam mówić, skąd są te poszczególne meble, bo wszystko poza tym dywanikiem jest kupione w Agata Meble. E, <laughs> więc myślę, że nie ma się tutaj co bardzo rozgadywać. Słuchajcie, kanapa, która czekała prawie rok, nie cały, ale prawie rok na to, żeby ją, żeby ją wreszcie rozpakować i, e, i e, żeby się, się e, nie wiem co, żeby ją postawić tutaj w tym pokoju. E, tak jak mówię, kanapa z Agata Meble jest przeogromna, tak jak w stosunku do tego pokoju. Baliśmy się, że w ogóle tutaj się nie zmieści już stół. Widzicie? Tu staliście przed chwilą aparatem. E, no, jest, jest trochę zbyt dużo, jeśli chodzi o rozmieszczenie tego pokoju. Mamy trochę problem ze stołem, jak ktoś do nas przychodzi, musimy go wyciągać trochę dalej, ale ostatecznie wszystko się zmieściło. Słabo to po prostu przemyśleliśmy, zanim ta kanapa była kupiona. Nieważne, taka kanapa, na której, tak jak widzicie, są dwa... E, Koce. Nienawidzę czegoś takiego. Kojarzy mi się to z babciami wsiadającymi do samochodu, które ym, dbają o to, żeby nic się im nie przykleiło e, do sukienki i podkładającymi właśnie takie koce, żeby się tam żaden mechel czasami im nie przyczepił. Ale słuchajcie, jak siedzieliśmy, szkoda jest mi po prostu tej kanapy. Musiałam te koce kupić i położyć, które są położone nieestetycznie, ale siedziałam przed chwilą na jednym, więc tak to właśnie wygląda. E, nieważne, chodzi o to, że ona po prostu zaczęła się mechacić. Tu jest taki, tu jest ekoskóra, a tu jest jakiś taki materiał, który zaczął się mechacić i właśnie nie chcieliśmy, żeby ona szybko, szybko zbrzydła, więc takie oto koce położyliśmy. Stolik kawowy, tak jak mówię, też z Agata Meble, również ekoskóra, biały. E, no. Stół, również z Agata Meble, na nim stoi bukiet od mojego mężula. Stół, słuchajcie, ma taki fenomen, że w tej chwili ma około sto czterdzieści centymetrów długości, natomiast po rozłożeniu rozkłada się aż do, yy, ma możliwość rozłożenia się do ponad dwóch metrów, więc nam to jak najbardziej odpowiada. Przyda się, yy, przyda się na pewno yy, taka możliwość rozłożenia. Yy, dalej lampa, mówię, wszystko z Agata Meble. Rolety, które też już czekały na, na swoją premierę długi, długi czas. Bambus jakiś tam z Ikei, trochę kwiatków. Tu jest kwiatek od mojej teściowej, który bardzo, bardzo teraz e, się tutaj nam ładnie rozwija w tym pokoju. E, skorupki wielkanocne w rogu. Jakby ktoś się pytał, to taka jest u nas tradycja, że dla szczęścia rozsypuje się skorupki wielkanocne po jajkach. Po domu. I słuchajcie, trochę się oddalę, żebyście zobaczyli. To jest nasza meblościanka, również oczywiście z Agata Meble. Ona ma oczywiście ledy, ale już nie będę tego rozświecać. Wiadomo, że te ledy y, są ok, ale mogłoby ich też nie być i nie byłoby dramatu. Także tak wygląda cała meblościanka, jakieś tam kwiatki. Właśnie, słuchajcie, może przy okazji spytam się, bo ktoś może z Was się orientować. Azalia. Mąż kupił ją w Lidlu. E, ładnie, pięknie sobie kwitła. Teraz zaczęła mieć jakiegoś focha. Nie wiem, zaczęły jej puszczać jakieś nowe, nowe listki. Nawet i na pniu, który był przedtem czysty, zaczęły rosnąć jakieś tam liście. Nie wiem, co mam z nią zrobić. Mam to poobcinać, mam to zostawić w świętym spokoju, ona jeszcze jakieś zakwitnie w ogóle, czy nie, nie za bardzo. Nie wiem, dajcie znać, jak się znacie na takich <laughs> rzeczach. Nasze zdjęcie ślubne. Tak ładnie to kalanocze kwitło i teraz, kurde, za przeproszeniem go trafił i tak samo storczyk, akurat jak chcę nagrywać, to ich potrafiało. No niestety. E, nasze zdjęcie ślubne, które będzie wisiało, bo tam mamy znowu drugie, zabiorę go do sypialni, będzie wisiało w tym miejscu, ale jeszcze nikt mi go nie miał czasu przykręcić. Telewizor mamy trochę za mały, ale o parę cali nie będziemy przecież kupować nowego. E, wszelkie szkie, szkła, e, zastawy rodowe mam pochowane tutaj. No i tak to właśnie wygląda. Pokażę Wam jeszcze. U góry mam podwieszany sufit, na którym brakuje ledów. Zaraz wam zaświecę światło.
Spod spodu będą jeszcze wystawać ledy. Sorry, dalej tak zieje. Będą wystawać ledy, ale to jak ktoś będzie miał czas, żeby to zrobić, to tak będzie. Światło białe w kolorze neutralnym, takie też mamy zamiar zrobić w całym domu. Ono już tak podchodzi czasami pod zimne, ale fajnie się komponuje z białym. Balkon, na balkon już Was nie będę prowadzić, tam jest brudno i w ogóle kurtki dzisiaj prałam wszystkie, więc, więc nie ma sensu, tam się suszą. Tu słuchajcie, jest nasz korytarz. Korytarz też się troszeczkę zmienił. To jest widok z kuchni. Kupiliśmy sobie taki oto wieszak. Biały w połysku również. Trochę nam tu nie pasują te drzwi, ale trudno. Nie były one dawno wstawione, więc na razie niech sobie będą. Jeszcze, jeszcze wyglądają w miarę okej, tylko po prostu nam nie pasują do reszty. E, domofon wreszcie, mamy wreszcie kurier, może do mnie sobie zadzwonić z domofonu, bo wiecznie był problem. Ledy, podwieszany sufit, który miał nam coś tam niby wygłuszyć sąsiadów, ale dupa bierz go. Za przeproszeniem, wyłączę to. E, przejście, które nie za bardzo mi się podobało, ale jest w miarę ok. Doniczka do przesadzenia jeszcze jednego kwiatka, lustro z Agata Meble. Tutaj mamy szafkę, którą kupiłam akurat na Allegro, na buty. Bardzo pojemna, bardzo fajna, również biała w połysku. E, I słuchajcie, tutaj jest szafa, e, którą, e, która nam przyszła, nie wiem kiedy, ale wczoraj Kamil ją złożył. Jeszcze tam nic w środku nie ma. Z drążkiem w środku. Właśnie o to chodzi. No, do, no to ma jeszcze półkę. Zamawialiśmy ją. Wszystko, jak widzicie, w białym połysku. W ogóle biały połysk jest dużo droższy niż biały bez połysku, ale dużo lepiej wygląda. No i jeszcze chciałam Wam pokazać naszą sypialnię. Wiecie co, nie będę Wam tam pokazywać już żadnych zbliżeń, bo tam... Nie mogę się wsłowić. U góry jest szafeczka, na której jest U S G naszego dziecka. Nie chcę raczej takich rzeczy pokazywać, więc zostanę przy tym, że to jest właśnie nasza sypialnia. Tutaj jest kapa. Kupiliśmy ją niedawno. No i w sumie tutaj niewiele się zmieniło, tylko odświeżyliśmy ten kolor, który jest za łóżkiem, on jest troszeczkę jaśniejszy teraz. Rolety. Najgorszy pokój chyba w całym e, mieszkaniu do spania, bo jest masakra tam. Z, za oknem widać całe blokowisko i e, ludzie teraz, jak jest ciepło, lubią sobie wychodzić na balkony, więc jest masakra z dźwiękami. Um, tutaj jest nasza szafa. Stoję ja. W szafie też się nic nie zmieniło. No i idziemy sobie, słuchajcie, z powrotem. Siądziemy do salonu. To jest, słuchajcie, chyba wszystko z tego, co miałam Wam dzisiaj do pokazania. Nie będę już przedłużać tego filmiku. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie pojawią się kolejne. Eee, mogłam w sumie nagrać jutro, jutro idziemy do Rzeszowa na jakieś tam zakupy. Wyprzedaże się rozpoczęły, więc wiecie, spoko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnych. Pa!